W tym odcinku serii kryminalnych opowieści na kanale YouTube Podejrzani zajmiemy się sprawą firmy ItalmarCa, o której głośno zrobiło się na przełomie lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, kiedy to wyszło na jaw, że za biznesem, który zdaniem świadka koronnego Masy miał przynosić miliardowe zyski, mogli stać gangsterzy i politycy. Czy dziś ItalmarCa wciąż działa? Na początek zachęcamy Was do zasubskrybowania naszego kanału i kliknięcia ikony dzwonka, abyście zawsze byli na bieżąco z najnowszymi wiadomościami kryminalnymi. Podyskutujecie o nich także na Discordzie Kryminalne Opowieści. Linki znajdziecie w opisie tego odcinka. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty. Marek Kolasiński, poseł na Sejm trzeciej kadencji z ramienia Akcji Wyborczej Solidarność, A W S, założył w Kocku spółkę ItalmarCa M K, która produkowała meble. Zaledwie rok później od gminnej spółdzielni w Kocku kupił budynek restauracji Kameralna, gdzie otworzył centrum handlowe i sprzedawał tam między innymi meble z firmy ItalmarCa. Biznes rozwijał się przez blisko dwa lata, aż do kryzysu gospodarczego w Rosji. Jesień dwutysięcznego roku. W magazynach spółki ItalmarCa funkcjonariusze policji ujawnili znaczne ilości markowych alkoholi, między innymi koniaków czy whisky. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, że ItalmarCa M K to firma niegdyś należąca do Marka Kolasińskiego. Sprzedał ją jednak spółce należącej do byłego poznańskiego senatora trzeciej kadencji Aleksandra G. A odnaleziony alkohol zniknął kilka dni wcześniej z innej firmy Kolasińskiego z siedzibą w Żarnowcu. Kartony z wysokoprocentowymi trunkami zabezpieczono tam na poczet nieuregulowanych przez spółkę należności podatkowych. W tym czasie funkcję dyrektora handlowego i kasjera firmy ItalmarCa M K pełnił syn posła Kolasińskiego, również Marek. Maj dwa tysiące pierwszego roku. Pod zarzutem oszustw gospodarczych w firmie ItalmarCa, polegających na wyłudzaniu podatku V A T przy fikcyjnym handlu papierosami na podstawie fałszywych dokumentów, zatrzymany został Marek K., syn Marka Kolasińskiego. Poseł zgodził się później na podawanie pełnego nazwiska, przekonując, że nie popełnił żadnego przestępstwa, ale padł ofiarą politycznego spisku. Zaledwie tydzień później wpadł poszukiwany brat posła, Andrzej K., wiceprezes firmy ItalmarCa z siedzibą w Żarnowcu. Zarzucano mu udaremnienie spłaty wierzytelności firmy na kwotę przeszło trzydziestu milionów złotych, doprowadzenie spółki do niewypłacalności i posługiwanie się fałszywymi dokumentami, za co groziło mu do ośmiu lat za kratkami.
Tymczasem według śledczych Marek K. w okresie od sierpnia do września dwutysięcznego roku jako dyrektor handlowy i kasjer firmy, poświadczając nieprawdę w dokumentach, mając na celu wyłudzenie nienależnego zwrotu podatku V A T, spowodował straty Skarbu Państwa rzędu co najmniej stu osiemdziesięciu tysięcy złotych. Został tymczasowo aresztowany. Groziło mu do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Już wtedy rozważano złożenie wniosku o uchylenie immunitetu poselskiego Markowi Kolasińskiemu. Tym bardziej, że pojawiał się on niemal od początku w dużo bardziej medialnej sprawie swojego przyjaciela, wspomnianego już poznańskiego senatora trzeciej kadencji z ramienia Klubu Senatorów Niezależnych Aleksandra G. G. zatrzymano i tymczasowo aresztowano w dwa tysiące pierwszym roku jako podejrzanego o oszustwa celne i podatkowe oraz udział w gangu pruszkowskim. Zeznawał na jego temat między innymi świadek koronny Jarosław Sokołowski pseudonim Masa. Oszustwa te miały polegać na wyłudzaniu nienależnych zwrotów podatku V A T w ramach procedury tax free przy rzekomej sprzedaży cudzoziemcom towarów w Polsce, głównie papierosów. Mechanizm ten był zbliżony do tego, co miała robić spółka ItalmarCa, założona i zarządzana przez posła Kolasińskiego, jego brata i syna. Z tym, że ten rodzinny proceder nie miał jeszcze związków z Aleksandrem G. ani mafią pruszkowską. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku poprzez firmę K G Fund były senator Aleksander G. odkupił od Marka Kolasińskiego i jego brata Andrzeja udziały w spółce ItalmarCa z siedzibą w Żarnowcu. Oficjalnie transakcja opiewała na kwotę dużo większą niż w rzeczywistości. G. obiecał jednak byłemu posłowi udział w zyskach. ItalmarCa była potrzebna do prowadzenia działalności tax free, bo miała już odpowiednie obroty i renomę. Pieniądze, po milionie dolarów na organizację tego biznesu, Aleksandrowi G. mieli przekazać czołowi gangsterzy z grupy pruszkowskiej, między innymi Andrzej Kolikowski, pseudonim Pershing, i Jarosław Sokołowski, pseudonim Masa. Gdy Pershing w grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku został zastrzelony w Zakopanem, a w sierpniu dwutysięcznego roku Masa przyjął status świadka koronnego, z byłym senatorem współpracować mieli inni gangsterzy z Pruszkowa, między innymi Grzegorz S., pseudonim Tłuszczak. Zanim jednak tak się stało, jak twierdził w swoich zeznaniach Masa, Aleksander G. miał roztaczać przed bossami mafii pruszkowskiej wizję zarabiania na granicy przy sprzedaży papierosów cudzoziemcom miliarda nowych złotych kwartalnie. W książce To tylko mafia, napisanej z Wojciechem Sumlińskim i Tomaszem Budzyńskim, Masa wspomina natomiast o miliardzie nowych złotych podatku w pierwszym kwartale tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
G. przedstawił nawet rzekomo gangsterom opinię profesora Witolda Modzelewskiego, jednego z najwybitniejszych w Polsce specjalistów z zakresu prawa podatkowego, współautora ustawy o V A T, prezesa Instytutu Studiów Podatkowych. Były senator zdaniem Masy zapewniał, że to Modzelewski zajmuje się obsługą prawną lukratywnego interesu. Masa zeznawał też, że swego czasu przydzielił Aleksandrowi G. kilku ochroniarzy, w tym Grzegorza Eł, pseudonim Mięśniak, i że ochroniarze ci mieli pewnego razu odwozić Modzelewskiego z Poznania do Warszawy po spotkaniu z byłym senatorem. Nie tylko jednak zeznania Masy wskazują na kontakty Aleksandra G. z profesorem Modzelewskim. Jak w listopadzie dwa tysiące trzeciego roku pisali na łamach Gazety Wyborczej dziennikarze Rafał Zasuń i Wojciech Cieśla, gdy na przełomie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do Sejmu skierowano rządowy projekt nowelizacji ustawy o V A T, przewidujący wprowadzenie procedury tax free dla cudzoziemców, Aleksander G. szukał możliwości przeforsowania korzystnych dla niego zmian. Chciał, by zwrot podatku dla cudzoziemca za zakupy w Polsce realizowany był wyłącznie na granicy i wyłącznie przez wyznaczone do tego tak zwane firmy zwrotowe. W przypadku byłego senatora zajmowałyby się tym kantory, których sieć miał przy granicy niemieckiej. G. zorganizował przepustki do Sejmu swoim dwóm współpracownikom, którzy na posiedzeniach Komisji Finansów namawiali do przyjęcia konkretnych rozwiązań. Jednym z głównych przeciwników ich propozycji był profesor Modzelewski. Wtedy Aleksander G. zmodyfikował swój pomysł. Chciał uruchomić specjalne sklepy, w których cudzoziemcy kupowaliby papierosy bez akcyzy, a potem na granicy odzyskiwaliby podatek V A T w ramach procedury tax free. Firma byłego senatora, a mowa tu o firmie ItalmarCa, zajmowałaby się zwrotem V A T i zarabiałaby na prowizji. Co ważne, papierosy miałyby inne opakowania niż normalne, dzięki czemu nie mogłyby trafić do sprzedaży w zwykłych sklepach. Sprzedaż papierosów bez akcyzy wymagała jednak zmiany przepisów i w tym celu w czerwcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku Aleksander G. zwrócił się do profesora Modzelewskiego. Ten po kilku miesiącach zwrócił się jako ekspert Sejmowej Komisji Finansów i prezes Instytutu Studiów Podatkowych do dwóch wiceministrów, proponując zmianę przepisów tożsamą z pomysłem byłego senatora, a nawet przedstawiając gotowy projekt rozporządzenia w tym zakresie. Choć nie wspominał, że rozwiązanie to zaproponował Aleksander G., w aktach znalazły się potem faktury, które wystawił mu za doradztwo. Jarosław Sokołowski, pseudonim Masa, tak mówił jeszcze o interesie z firmą ItalmarCa w książce To tylko mafia.
Gawronik dawał firmę i wiedzę. Firma nazywała się ItalmarCa. Gawronik obiecywał, że będą nas chronić żołnierze z jednostki Grom. Wiedziałem, że dobrze znał się z Petelickim. Zadzwoniłem do Pershinga z prośbą, by pożyczył Gawronikowi sto tysięcy marek, potrzebne na łapówki dla Modzelewskiego i Goryszewskiego. Obsługę prawną i podatkową mieli zapewnić właśnie Witold Modzelewski i Henryk Goryszewski, poseł A W S, którzy mieli otrzymać udziały. Prezesem miał być człowiek od Gawronika, wspomniany Leszek Krause, a wiceprezesem człowiek od nas, psycholog z aresztu śledczego w Białołęce Waldemar Wagner, z którym zaprzyjaźniłem się podczas odsiadki. Nowy zarząd spółki, wprowadzony przez Gawronika, czyli Krause i Wagner, wziął kolejny kredyt, tym razem na własną działalność. W Kredyt Banku otworzono linię kredytową na dwadzieścia cztery miliony złotych, z czego ItalmarCa w dwóch transzach zdążyła wziąć siedem milionów. Wszystko zostało ustalone i przygotowane. Na pokładzie niedawny wicepremier, wpływowy profesor, wywiad reprezentowany przez generała Petelickiego i jego przyjaciela generała Czemplińskiego w tle. Koncesje przyznane, kredyty otrzymane, w perspektywie miliardy. I wtedy przyszła wiadomość, wszystko odwołane. I tyle. Żadnego wyjaśnienia. Sądziliśmy, że to pomyłka. Kto rezygnuje z miliardów, gdy są w zasięgu ręki? Profesor Modzelewski podczas późniejszych przesłuchań i w mediach zaprzeczał wersji Masy i utrzymywał, że nie miał wiedzy na temat byłego senatora oraz jego kontaktów w półświatku. Wracając jednak do wątku posła Marka Kolasińskiego, założyciela i pierwszego właściciela firmy ItalmarCa. Wrzesień dwa tysiące pierwszego roku. Służby do sprawy firmy ItalmarCa zatrzymały Lidię D., znajomą lub, jak podają niektóre źródła, konkubinę posła Kolasińskiego. Październik dwa tysiące pierwszego roku. osiemnastego października dwa tysiące pierwszego roku zakończyła się trzecia kadencja Sejmu R P trwająca od dwudziestego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Tym samym poseł A W S Marek Kolasiński stracił immunitet. Wiedział, że znalazł się w kręgu zainteresowań służb w związku ze śledztwem dotyczącym oszustw podatkowych i wyłudzeń kredytów na kwotę blisko czterdziestu milionów złotych w firmie ItalmarCa. Dlatego tuż przed wygaśnięciem mandatu poselskiego uciekł z kraju, posługując się paszportem dyplomatycznym. Po kilku dniach wydano za nim list gończy. Poszukiwano go na skalę międzynarodową przez Interpol. Wpadł w lutym dwa tysiące drugiego roku na Słowacji, a w maju sprowadzono go do Polski w ramach procedury ekstradycyjnej. Usłyszał wówczas szesnaście zarzutów, dotyczących przede wszystkim wyłudzeń kredytów. Został tymczasowo aresztowany. Luty dwa tysiące drugiego roku. Funkcjonariusze Centralnego Biura Śledczego zatrzymali cztery kolejne już osoby podejrzane o udział w oszustwach gospodarczych, do których dochodziło w firmie ItalmarCa z Żarnowca.
Ujęci to pracownicy tego przedsiębiorstwa, którym przedstawiono zarzuty oszustwa, za co groziło do dziesięciu lat pozbawienia wolności. Mowa o wiceprezesie firmy Rafale G., dyrektorze handlowym Andrzeju C., magazynierze Jarosławie K. oraz kasjerze Rafale B. Zdaniem prokuratury mieli oni wyłudzić nienależny zwrot podatku V A T z Urzędu Skarbowego w Zawierciu za rzekomy zakup papierosów, posługując się w tym celu fałszywymi czekami podróżnymi, wystawionymi przez sklep z Słubic. Problem w tym, że transakcje te były fikcyjne. Skarb Państwa na takich oszustwach miał stracić blisko sześć milionów złotych. Lipiec dwa tysiące drugiego roku. W ręce śledczych wraz z pięcioma innymi podejrzanymi o organizowanie pieniędzy, fałszywych czeków i przekupywanie celników na potrzeby procederu wyłudzania podatku V A T w procedurze tax free wpadł pruszkowski gangster Grzegorz S., pseudonim Tłuszczak. Październik dwa tysiące piątego roku. Sąd Rejonowy w Olkuszu nieprawomocnie skazał byłego posła Marka Kolasińskiego na karę dziewięciu lat pozbawienia wolności i grzywnę za udział w oszustwach w firmie ItalmarCa. Mowa o wyłudzeniu podatku V A T i kredytów na kwotę sięgającą czterdziestu milionów złotych. On sam nie przyznawał się do winy. Dobrowolnie poddało się natomiast karze czterech innych oskarżonych, w tym jego brat Andrzej oraz Lidia D. Wobec nich orzeczenia sądu stały się prawomocne. Wrzesień dwa tysiące siódmego roku. Sąd Okręgowy w Krakowie uchylił wyrok i przekazał sprawę do ponownego rozpoznania ze względów formalnych. Kolasiński wyszedł w związku z tym z aresztu, w którym przebywał przeszło pięć lat. Zapowiedział, że zajmie się rodziną i przygotowaniami do ponownego procesu, ale nie wykluczył powrotu do biznesu i polityki. Miesiąc później, w odrębnej sprawie, Sąd Okręgowy w Lublinie skazał go na trzy lata pozbawienia wolności i dziesięć tysięcy złotych grzywny, uznając go za winnego wyłudzenia kredytu na kwotę niemal czterech milionów złotych. Do zdarzenia doszło w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w banku P K O B P w Lubartowie. Były poseł miał przedstawić sfałszowane dokumenty, które wykazywały zdolność kredytową firmy ItalmarCa, choć ta w rzeczywistości nie miała takiej zdolności. Sierpień dwa tysiące dziewiątego roku. Sąd Najwyższy oddalił kasację obrońcy Marka Kolasińskiego od wyroku lubelskiego sądu. Luty dwa tysiące czternastego roku. Po ponownym procesie, stanowiącym efekt wcześniejszego uchylenia wyroku, sąd pierwszej instancji skazał byłego posła na karę pięciu lat więzienia i dziewięćdziesięciu tysięcy złotych grzywny za wyłudzenie blisko czterdziestu milionów złotych kredytów i podatku V A T w ramach firmy ItalmarCa z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem do dwa tysiące.
W czasie toczących się przeciwko Kolasińskiemu postępowań był on dwukrotnie zatrzymywany. Pierwszy raz w dwa tysiące drugim roku na Słowacji, ponownie w dwa tysiące jedenastym roku. Jako tymczasowo aresztowany spędził za kratkami blisko osiem i pół roku. Dlatego sąd, zaliczając mu ten czas na poczet kary, uznał, że odbył on ją w całości, zaś karę grzywny zrealizował w części. Wyroki skazujące usłyszeli także inni oskarżeni, między innymi notariusz z Sosnowca Sławomir O., przedsiębiorca Jacek G., dwa lata pozbawienia wolności za wyłudzenia kredytów, oraz Antoni B., były dyrektor banku P K O B P w Olkuszu, dwa i pół roku więzienia za niedopełnienie obowiązków i spowodowanie uszczerbku znacznych rozmiarów w majątku banku. W pierwszym procesie usłyszeli oni odpowiednio kary trzech oraz czterech i pół roku za więziennymi murami. Na koniec najciekawsze. W Krajowym Rejestrze Sądowym wciąż można znaleźć spółkę ItalmarCa. Nie jest to jednak nieaktualny wpis z przełomu lat dziewięćdziesiątych i dwutysięcznych, a podmiot zarejestrowany w kwietniu dwa tysiące dziewiątego roku z minimalnym wymaganym kapitałem zakładowym na poziomie pięciu tysięcy złotych. Ewentualny zbieg okoliczności wyklucza siedziba spółki, Żarnowiec, i przedmiot działalności, w którym na długiej liście znalazła się między innymi produkcja mebli czy sprzedaż hurtowa i detaliczna wyrobów tytoniowych, prowadzona w wyspecjalizowanych sklepach. Spółka od listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nie posiada członków zarządu, ale jej jedynym udziałowcem, do maja dwa tysiące czternastego roku pełniącym także funkcję prezesa zarządu, posiadającym sto udziałów o wartości pięciu tysięcy złotych, jest czterdziestotrzyletni Marek K., syn byłego posła, ten sam, którego zatrzymano w maju dwa tysiące pierwszego roku do sprawy wyłudzeń w pierwszej firmie ItalmarCa. Tymczasem obecna ItalmarCa ostatnie sprawozdanie finansowe złożyła we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku za rok dwa tysiące dziewiętnasty. Wynika z niego, że w dwa tysiące dziewiętnastym roku spółka nie osiągnęła żadnych przychodów, nie poniosła też żadnych kosztów, a co za tym idzie, nie zapłaciła żadnego podatku dochodowego, ani nie dokonała podziału i wypłaty zysku na rzecz wspólników. Podobnie było w latach poprzednich, sięgając do roku dwa tysiące piętnastego. Czym więc zajmuje się ta spółka, jeśli jej przedmiot działalności obejmuje kilkadziesiąt pozycji? Do niedawna składała sprawozdania finansowe. W ostatnim czasie dokonano zmian w składzie zarządu, ale od lat nie ma przychodów ani kosztów. Na to pytanie nie udało nam się znaleźć odpowiedzi.
To wszystko na dzisiaj. Jeśli zainteresowały Was te kryminalne opowieści, zachęcamy do oglądania kolejnych odcinków naszego cyklu. Możecie też zostawić pod tym materiałem łapkę w górę i podzielić się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Zapraszamy także do zasubskrybowania kanałów Podejrzani oraz Kryminalne Opowieści Świat i kliknięcia ikony dzwonka, aby nie przegapić żadnych nowych materiałów. O głośnej sprawie firmy ItalmarCa można posłuchać w formie podcastu Kryminalne Opowieści na platformach Spotify, Apple Podcast oraz Empik Go. Do usłyszenia. Czytał Maciej Marcinkowski.